To jeszcze spróbuję polecić z taką wieczorną rozkminą dzisiejszego y, słowa. Kiedy już właśnie mgła nachodzi, kiedy już się wyostrza powietrze, bo u nas przynajmniej na Mazurach ścina już ponad minus pięciostopniowy rzeźki asortyment wietrzny. Więc mnie dzisiaj jakby to słowo całego dnia rezonuje gdzieś tam w środku przez serce, nie tylko przez głowę. I tym, co mi się dzisiaj gdzieś tam na sicie zatrzymało, miałem dzisiaj kazanie dla dzieciaków, które zawsze jest dla mnie jakąś taką przestrzenią improwizacji, bo pracujesz z żywym organizmem, nie zawsze to słowo, które nawet sobie nie przygotujesz, ale to ono, ono jest po prostu żywe, tak? I najpierw ma czytać ciebie i potem gdzieś, żeby też zostawić trochę i rodzicom w wychowaniu dzieci, albo opiekunom, albo tym wszystkim, którym gdzieś tam na sercu leży to intuicyjne, bo przecież intuicją serca jest wychowanie dzieciaków i siebie też nawzajem. To ta liturgia słowa mnie dzisiaj do takich kilku przemyśleń skłoniła. I tym się chcę z Tobą podzielić pod koniec tego dnia, a może niech będzie takim smakiem do żucia, do wydobywania smaku na ten tydzień, bo to nie tylko jest dane na ten dzień, kiedy już dogasa, może właśnie to jest taki moment, kiedy możesz, kończąc wszystkie przygotowania na jutrzejszy dzień, na ten tydzień, kiedy może dzieci już pokąpane, pranie porobione, bo może czasami cały tydzień nie ma czasu, żeby je porobić. Może takie chwile momentu, żeby z kimś po prostu usiąść i przytulić się pod koniec tego dnia. Zatem chcę się przytulić też do tego słowa, żeby poczuć z niego też i, i ciepło, i światło, i życie po prostu, tak? Dzisiaj jest takich mm, trzech bohaterów, pierwszego, drugiego i ewangelicznego czytania, których wydaje mi się i jestem przekonany, że łączy jeden margines, który można by powiedzieć świadomość wartości swojej osobnej osoby. Czyli w pierwszym czytaniu Izajasz mówi o sobie, że jest facetem, który jest człowiekiem o nieczystych wargach, który żyje wśród ludzi, wśród nieczystych wargach, wśród takiego towarzystwa. I ma tego zupełną świadomość, że krótko rzecz ujmując, no jego mowa nie jest czysta. To, to życie o czystych czy nieczystych wargach rozciągnięte jest też, że czasami jak ktoś mówi, tak, co na sercu, to na ustach, czy co na ustach, to na sercu, zwał jak zwał.
Ale to stanowi też o całym człowieku, tak? Bycie hipokrytą, bycie hipokrytką, bycie w nieczystości, w ustach, to nie tylko wulgaryzmy, bluźnierstwa, to co tak prozaicznie nazywamy, ale to jest facet, który jest świadomy tej swojej słabości. I z tą słabością staje w prawdzie przed Bogiem. Stanąć w prawdzie przed Bogiem, przed sobą samym, o prawdzie o sobie, to jest wymagające i odwagi, ale to jest też świadomość swojej grzeszności. Drugi facet to Paweł, który dzisiaj nie przebiera w słowach. Mega inteligentny gość, pewnie inteligencją zagiąłby dzisiaj niejednego z nas, którzy głosimy gdzieś tam słowo. Facet po greckich studiach. I on mówi sam o sobie, że jest niczym więcej jak poronionym płodem. W świecie, gdzie poronień dzisiaj nie brakuje, gdzie ludzie przeżywają mnóstwo tragedii z tego tytułu, że pierwszej ciąży nie mogą donosić, gdzie żongluje się jakby też życiem tym płodowym w najróżniejszych denominacjach i manipulacjach i narracjach, to nazwanie samego siebie, że jest się poronionym płodem, mając świadomość tego, że zarzynało się, patruszyło się ludzi, przed którymi teraz staje i mówi o Jezusie i ma tego świadomość, kim jest, nie tylko z wykształcenia, ze swojej erudycji, ale mając świadomość prawdy o sobie i nazywając siebie poronionym płodem, to też kosztuje, ale to też pokazuje, jakiego formatu jest ten człowiek, jakiego formatu jest ten facet. Za chwilę spróbuję pospinać ich trzech, jak dojdę jeszcze do ostatniego, czyli do Piotra, który dzisiaj pada Jezusowi, jak to w oryginale brzmi, nie tylko na kolana czy do kolan, ale pada Jezusowi po tym cudzie, kiedy daje wiarę w słowo Jezusa, ale po tym cudzie, kiedy jest bezradność i beznadzieja w oparciu o swoją kompetencję, że nie ma co łowić w południe, bo nikt o zdrowych zmysłach i kompetencji rybaka tego nie robi. Nagle jest świadkiem obfitego połowu, do którego musi prosić też pomocy. I on pada przy stopach Jezusa i je całuje, mówiąc: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. No i teraz można, teraz, przepraszam, można by pojechać w ten sposób, że wszystkich trzech panów oskarżyć o fałszywą pokorę. Czyli, że tak ładnie sobie w reflektorach mm, czytelnika, czy tego, kto się spotyka ze słowem, czy też czasami są tacy ludzie, którzy mówią, że są dumni ze swojej pokory, bo eksponują swoje słabości po to, żeby w kimś wywołać albo poczucie mm, litości, albo wzbudzić w kimś poczucie winy, że tak siebie nazywają. Ale w żadnym z nich dzisiaj, choć tak moglibyśmy powiedzieć, że z jednej strony każdy z nich, który się nazywa pierwszy Izajasz, człowiek o nieczystych wargach, drugi Paweł mówi, że jest facetem, który jest poronionym płodem, siermiężne określenie swojej sytuacji od momentu, można powiedzieć, poczęcia. I w końcu facet, który zalicza glebę potężnie, całując Jezusowi nogi, bo wie, że tutaj nie ma z czym dyskutować, został skonfrontowany maksymalnie i uznaje przy tym swoją niewiarę, swoją grzeszność, że, że nie uwierzyłem ci, nie dałem ci wiary. Wiem, kim jesteś, tym bardziej, że warto zobaczyć między czym a czym Piotrek się znajduje. Do tego dzisiaj też za chwilę wrócę, ale znajduje się po uzdrowieniu swojej teściowej, gdzie on już miał doświadczenie, jaką moc ma Jezus. Kobieta była w dużej gorączce, wysokiej gorączce, przychodzi do jego domu, Jezus kładzie na, kładzie na nią rękę, opuszcza ją temperatura i wraca i usługuje im. I on już to widział. On był tego świadkiem. A mimo tego y, mówi, to jest irracjonalne, co mówisz, ale przez to, co widziałem i wiem, jaką moc mają twoje słowa, daję temu wiarę i zarzuca i idzie na głęboko, tak? Po prostu idzie na głęboko, gdzie to jest irracjonalne. I teraz co chcę z tego wyciągnąć? Najpierw mianownik tych trzech facetów, w których myślę, że można się przejrzeć jako w pewnym lusterku. Dla mnie przynajmniej to jest dzisiaj taka, mm, powiedziałbym, tafla szkła, w której się mogę przejrzeć, ze względu na co. I to mi daje dzisiaj niesamowitą nadzieję. I to mi daje dzisiaj przypomnienie o moim Bogu, co najczęściej mi zabiera moja grzeszność i co najczęściej kaleczy mi obraz Boga, który w sobie mam, albo właśnie demonizuje obraz mojego Boga, który w sercu gdzieś tam czy w umyśle noszę. Co mam na myśli? Każdy z tych trzech facetów, jak mówi o swojej sytuacji, mówi o prawdzie o sobie, nazywając swoją grzeszność i nazywając swoją kondycję, to on ma tego świadomość, jaka jest jego wartość, jego, nazwijmy to, kondycja, status, ale tylko w odniesieniu do tego, jak bardzo Bóg go kocha, bo za chwilę do tego o nieczystych wargach Bóg wysyła Serafina, czyli jednego z aniołów, który z ogniska na ołtarzu bierze rozżarzony węgiel i dotyka tym rozżarzonym węglem jego warg. I one się stają czyste i Bóg mu zapomina i wszystko mu wybacza.
Ten, który jest poronionym płodem, ten, który wyrzynał, patroszył, który był postrachem, który zbierał haracze, to ten zostaje tym, który za chwilę idzie do najbardziej porzuconych. Nie tych religijnych z żydostwa, tylko do tych, do kogo nikt nie chce iść. I to im daje nadzieję i to im daje życie przez tego, który dał jemu życie, temu poronionowi, poronionemu płodowi, czyli tak naprawdę sytuacji beznadziejnej dla życia. A on przez niego daje życie. Przez to, co nie zwiastowało życia, co, co nie rokowało na życie. I w końcu Piotrek, i to mnie sieknęło dzisiaj, zacząłem wertować dalej strony Ewangelii, patrząc, co jest w Ewangelii Łukasza, bo dzisiaj ten fragment czytamy o tym cudownym rozmnożeniu. I co tam było wcześniej, właśnie, że uzdrowił z gorączki jego teściową, pewnie, że ona się przy okazji ucieszyła i zdobyła jakieś zaufanie i tak dalej, i tak dalej. Ale gdzieś tkwiło mi, że no dobra, za chwilę ten sam Piotrek się wykrzaczy gdzieś, bez względu na to, czego doświadczył, że znowu gdzieś się to sieknie i to ten facet, który za chwilę się go zaprze, to, to, to nie wnosi, że doświadczył cudu, że upadł mu do kolan i Jezus go podniósł z tych kolan. Nie? I mówi, stary, wstawaj, wstawaj. <laughs> Nie patrz mi w stopy i nie całuj moich stóp, tylko patrz mi w oczy, czyli bądź ze mną na tym poziomie serca, serce w serce, na poziomie oczu. Nie patrz się na swoją grzeszność, jak się wywalisz, jak nie uwierzysz, jak w swojej bezradności masz tylko chęć do jednego, żeby płukać sieci. Oni jak wrócili z tego połowu, to płukali sieci. I dzisiaj to przy dzieciakach, jak gadałem o tych sieciach i próbowaliśmy zmontować jakąś siatkę z linek, z czegokolwiek innego, to nagle mi wybrzmiało, że w tych sieciach znajdują się też ryby, które są smaczne i niesmaczne, ale zostają takie ryby, które zaczynają gnić. Właśnie o to chodzi, żeby one tam nie pozostały i żeby się nie rozłożyły, to te sieci trzeba było i pocerować, jak się rozerwały, ale je oczyścić. I dzisiaj z dzieciakami i z ich opiekunami mówiłem o tym, że te sieci są też synonimem relacji. Że żeby te dzieciaki z małych kawałków sznurków mogły połączyć siebie między sobą, żeby zrobić jakąś sieć, żeby kogoś czy coś ułowić, to potrzebują wiązać, czyli potrzebują więzi. I w jakim stanie są nasze więzi, że czasami trzeba je jak sieci po prostu popłukać z tych wszystkich zdechłych relacji, z tych wszystkich rozkładających się relacji, których nie możemy trzymać za wszelką cenę, bo coś tam ułowione, coś się stało, coś się wydarzyło w tych naszych relacjach, pach gdzieś tam do jakiejś beczki i cuchnie i wali. Nie wiem, czy kiedyś miałeś doświadczenie, czy miałeś doświadczenie wąchania rozkładającej się ryby i wyłażenia stamtąd robaków. Kiedyś jak byłem małym chłopakiem, tak się produkowało chociażby białe robaki, tak, że się zostawiało gdzieś tam rybę na boku, żeby się rozłożyła, te robaczki takie fajne potem do łowienia wychodziły. Ale to jest zgnilizna, to, to, to bije z daleka. Myślę, że gorzej tylko bije grzech. Chociaż ma różne też swoje grząskości i, i jakby stany rozkładu. Ale to jest też klucz, że to, co oni robią, to płuczą sieci, to naprawiają te sieci. I dzisiaj mamy uczyć tych najmłodszych, ale też i siebie, budowania sieci, czyli budowania więzi, relacji i utrzymania tych relacji. Takiego B H P tych relacji, utrzymania tych relacji, bo różne rzeczy w tych relacjach się łowią i różne rzeczy w tych relacjach pewnie będziemy łowić. Ale to, co mnie dzisiaj sieknęło, to kończąc wertowanie tej Ewangelii Łukasza, doleciałem na koniec Jana, szukając oczywiście pewnego momentu, kiedy Jezus go spotyka, kiedy już jest po jego śmierci i nie wiedziałem, że spotkam takie sformułowanie. Potem znowu ukazał się Jezus uczniom nad jeziorem Tyberiadzkim, a byli tam Szymon Piotr, Tomasz, zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej i synowie Zebedeusza i jeszcze dwaj inni jego uczniowie. I teraz Szymon Piotr odezwał się do nich. Idę łowić ryby. Jak się zgrzeszy, jak się znowu człowiek po raz kolejny wywali w tym samym, za przeproszeniem, bagnie, żeby nie powiedzieć czegoś na G. Jak znowu człowiek gdzieś zaciągnie jakiegoś mułu, jak gdzieś tam sieciami zaczepi, jak nie może wydrzeć i tam próbuje rozerwać na siłę, czy kogoś zmienić w tych relacjach, czy siebie, czy przeciągać się jakoś w tych relacjach, to prędzej czy później wraca do łowienia ryb, czyli idzie robić stare grzechy, idzie płukać sieci, idzie robić to, co Piotr robił najlepszego, to, co umiał najlepszego, czyli po tym, jak się go zaparł, po tym, jak gorzko zapłakał, a to jest historia każdego z nas. I oby tak się zdarzyło, że po grzechu gorzko zapłaczesz, a nie pójdziesz się wyhuśtać, jak mnie się to mogło zdarzyć i przerabiasz historię Judasza i demon Judasza kręci się koło ciebie w rozpacz, w rozpacz, w rozpacz, nie ma dla ciebie miłosierdzia. I dla mnie dzisiaj to było zaskakujące. My też z tobą pójdziemy, chłopaki mówią do niego. Gdy już było rano, stanął Jezus na brzegu, a oni przez noc łowili. Tej jednak nocy niczego nie złowili. To jest ta sama historia, która się powtarza. Kolejna noc bezradności, kolejna noc zarzucania, kolejna noc próby, próba, próby czegoś ułowienia w swoim życiu. I fiasko. Kolejne fiasko w jego życiu. Ta sama historia, można powiedzieć, no po prostu no déjà vu. To już się kiedyś wydarzyło. I to jest klucz tematu.
Że Jezus zawołał do nich, stojąc i tam się praży już ognisko na plaży, jak oni wychodzą: dzieci, czy macie coś do zjedzenia? Tu mi się przypomina nasz święty Jan Bosko, który jak spotykał chłopaków, sieroty, gdzieś tam łobuzów i chuligansów z małych uliczek turyńskich, to pierwszy jak ich spotykał, to pytał, czy masz coś do jedzenia? Czy jesteś głodny? Sami zaczynamy z wysokiego C, no czy kochasz Jezusa, czy ty wierzysz w Boga i tak dalej. Dzisiaj ludzie, szczególnie na peryferiach czy daleko za kościołem, nie potrzebują tego, żeby ich zarzucić farmazonami religijnymi, tylko potrzebują, potrzebują po prostu najpierw spotkać człowieka. Czy jesteś głodny? Czy masz co jeść? Czego głodne jest teraz twoje życie? Czego głodne, kogo głodne jest twoje serce? I to Jezus robi pierwsze. I potem dopiero się zaczyna dialog. Piotrek, a ty mnie kochasz? Weź. No ale ty mnie kochasz? No weź. Przecież wiesz. Ale czy ty mnie miłujesz? I każdy inny po takich akcjach, jakby komuś wykręcił, to w ogóle nie spotkałby takiego pytania. A Jezus mu <laughs> zadaje dzisiaj pytanie, jak przyszedł sobie jeszcze raz do tego bajera łowić te, płukać te swoje sie, sieczki i, i sieci i te same stare grzechy, no dobra, to się posypało, to już wracam do tego samego. No to, to raz się przewróciło, to już domino, to już tam. Może tak w życiu już miałaś, może tak w życiu już miałeś, to może to znasz. Ale dzisiaj ta historia mi daje taką nadzieję, że mój Bóg jest tym, który cały czas mnie podnosi. Mówi: Jacek, ale czy ty nie jesteś mnie głodny? Czy ty masz co jeść? Czy nie całuj mnie po nogach i, i nie uderzaj swoją grzeszność, że teraz jesteś takim śmierdzielem, syfiarzem, że ryj masz taki, a nie inny, że zgniłeś od robali w środku, które cię toczą, że wszystkie, nie wiem, syfy twojego świata to po prostu mnie mają kuć po sercu i po oczach. Nic nie jest w stanie mnie zniechęcić do ciebie i nic nie jest w stanie mnie zniechęcić do wybaczania tobie. I podnosi mnie i mówi: patrz, patrz na mnie, nie na swój grzech, patrz na mnie. I tego ci życzę, żebyś doświadczyła i doświadczył takiej miłości i, i tu, ale przede wszystkim tu, że, że On cię chce podnieść, tak jak tego Piotrka dzisiaj. Mówi: stary, no, no ja wiem, że jesteś bezradny, <laughs> wiem, że twoje działania są bezradne wobec tej łaski, którą ci daję, ale chcę, żebyś żył. Wstawaj, wstawaj, przygotowałem ci śniadanko. Pyszne śniadanko, dawaj tutaj świeża rybka, światło, ciepło, wspólnota. Ale czy ty, czy ty mnie kochasz? Czy ty mnie kochasz? Czy ty kochasz swój grzech? No to tak, na tę porę niech cię błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn, Duch Święty. Amen. Pięknego tygodnia.